Witam Was w kolejnym odcinku serii o Wiedźminie. W ostatnim odcinku rozmawialiśmy na temat Kaer Morhen. Kto przegapił, ma jeszcze przez kilka sekund szansę kliknąć w adnotację, która Was przekieruje do tego filmu. Wszyscy już pewnie słyszeli o nadludzkich umiejętnościach Wiedźminów. Pewnie Was teraz zaskoczę, ale dziś porozmawiamy na temat człowieka, któremu zabijanie Wiedźminów nie sprawiało większego problemu. Panie i panowie, gościem dzisiejszego odcinku jest bohater książek Andrzeja Sapkowskiego, Leo Bonhart. W grze możemy uświadczyć o nim krótką wspominkę w części pierwszej, w której spotykamy łowcę nagród, który wspomina Geraltowi o Bonharcie, jednak jak wiadomo, Geralt miał amnezję, przez co nie miał prawa o nim pamiętać. A scena wyglądała tak.
Witaj, Biały Wilku. Szukałem cię.
Kim jesteś?
Łowcą głów, jak świętej pamięci Bonhart. I niestety jestem tu, jakby to powiedzieć, służbowo.
Nie znam żadnego Bonharta. Mogę spytać, kto zapłacił za moją głowę?
Jak wspomniałem, dziś porozmawiamy na temat Leo Bonharta. Jest to jedna z najbardziej wyrazistych postaci sagi, wzbudzająca grozę, ale też szacunek. Moim zdaniem najbardziej intrygujący i tajemniczy bohater powieści. Był on człowiekiem inteligentnym i odważnym. Jego przydomek Bonhart, co oznacza dobre serce, jest to bardzo, ale to bardzo ironiczna nazwa. Spośród tłumu wyróżniała go jego postawa. Był on niezwykle wysoki i barczysty, jednak był wychudzony. Z opowieści mieszkańców wiosek, które mijał, można było usłyszeć historię o jego rybich oczach i pustym wzroku. Z sagi Sapkowskiego możemy znaleźć wzmianki o jego wyglądzie. Olbrzymiego wzrostu, ale kościsty jak szkielet mężczyzna, nazwany Bonhartem, podkręcił siwego wąsa. Drugą dłoń opierał na mieczu. Cały czas, jak gdyby chciał ukryć przed wzrokiem Skelena rzeźbę rękojeści. Chrzest ognia. Stał na ganku, a sam był wielki, olbrzymi, choć chudy jak ghul. Patrzył na nich, wodził wodnistymi oczyma, po wszystkich po kolei. Potem odgryzł najpierw kawałek jajka, potem kawałek kromki. A gdzie Falka? Wieża jaskółki.
Zanim stał się łowcą nagród, był podobno żołnierzem, a potem wędrownym handlarzem. Co do Bonharta, krążyły pogłoski, że był mutantem jak Wiedźmini. Jednak ja się z tym nie zgodzę. Po prostu był mistrzem swojego fachu. W dodatku miał niesamowite szczęście. Jak sam niejednokrotnie wspominał, robił to, co lubił. Znany z profesjonalizmu, a przez to drogi. Stworzył swój własny styl walki, który był zlepkiem innych. Bonhart nie przeszedł mutacji, ale możliwe, że zdrowo podkarmił się grzybkami w Kaer Morhen. Tłumaczyłoby to niezwykle, jak na jego wiek, siłę, szybkość i sprawność fizyczną. Walkę zaczynał zawsze pamiętnymi słowami.
Graj, muzyko.
Leo Bonhart posiadał trzy wiedźmińskie medaliony. Wilka, kota oraz gryfa, które zdobył, uśmiercając ich właścicieli. Trzech niewspomnianych z imienia wiedźminów. Gwałtownym ruchem rozchełstał kubrak i koszulę. Wyciągnął, plącząc łańcuszki, trzy srebrne medaliony. Jeden miał kształt głowy kota, drugi orła lub gryfa. Trzeciego nie widziała dokładnie, ale chyba był to wilk. Było raz tak, zasyczał Bonhart, że porządni ludzie bali się wiedźminów bardziej niż potworów. Poszukali więc kogoś, kto mógłby zrobić z bezczelnymi wiedźminami porządek i znaleźli kogoś takiego. Jak widzisz, zaliczyłem trzech, panie Jęziora. Oglądanie brutalnych scen i zadawanie bólu innym przynosiło mu przyjemność. Był też skuteczny, przez co został wynajęty przez Stefana Skellena do zamordowania Ciri. Bonhart zadowolił się wymordowaniem jej przyjaciół, szczurów. Natomiast dziewczynę zostawił przy życiu dla zaspokojenia swoich sadystycznych żądz. Traktował czternastoletnią Ciri jako niewolnicę, nawet zakładał jej obrożę na szyję. Była taka zabawna scena, jak kazał się jej rozebrać, ale zauważył dziwne zachowanie Ciri i powiedział, żeby nie miała zbyt wysokiego mniemania o sobie, bo on tylko chciał ją przeszukać, więc wcale mu się nie podobała.
W końcu jednak los pozwolił dziewczynie wyrwać się ze szponów Bonharta, który nie zdołał jej dogonić. Spotkali się dopiero na zamku Styga, gdzie po stoczonym pojedynku Ciri darowała mu życie. Bonhart jednak zginął, tak jak żył, niegodnie i zdradziecko. Próbował zaatakować Wiedźminkę od tyłu. Zdołała ona jednak się uchylić i odesłać go z tego padołu łez. I tu oto się kończy historia Bonharta, którą możemy zakończyć cytatem: mieczem wojujesz, od miecza giniesz.
Graj, muzyko.